Zapraszamy na naszą stronę budowa domu systemem gospodarczym kropka p l.
Jakiś farfocel. Siateczka. Łapiemy, aby nie spadło. I takie dobre dwa centymetry od krawędzi, nie? Najprościej byłoby uciąć po kątowniku, ale takie włoski wam się zro- zrobią, zostaną i tego się nie pozbędziecie. <clears throat> Znaczy no, później zabawa jest, żeby tego... Są patenty na to, ale naprawdę dużo zabawy. Zapalniczką nie opalicie. <laughs> Włókno szklane nie pali się. Chyba że jakąś siatkę macie, nie wiem z czego. Dobra, to na razie niech sobie leży. Tak, tutaj bober się jakiś trafił. No, to by dobrze było dojechać do parapetu. O, mam cię dziad. I tak samo, jednym ruchem. I dobra, zostawiam.
Także prawdopodobnie następne filmy będą już z hydrauliki. Zobaczymy. Zresztą, ale hydraulika i następne warstwy, nie? Już nie będziemy Wam tego pokazywać raczej. Chociaż pożyjemy, zobaczymy. Tu jeszcze raz, albo nie, zostawiam tu. Przedobrze. Zaraz Wam pokażę, co chciałem poprawić. Na tym. Widać to? O, tutaj jest taki, siatką zahaczyłem, jak ją wsuwałem, ale nie ruszam tego, uwierzcie mi, nieraz lepiej zostawić coś takiego i tak drugi raz kładziemy, niż zacząć się bawić, bo teraz robimy płaszczyznę, prawda? Także zbierzecie za dużo kleju, no i to mija się z celem. Opa. No dwa centymetry niżej. Opa. I tak samo. Tu mam prowadzenie po kątowniku, ściągam, wjeżdżam na to i do dołu, żeby było gdzie się odciąć. Pach. I zostawiam. Tu mamy brak. Tu mamy brak. No i dobra. To obcinamy. Może tak.
Dobra, my działamy. Ogarniemy to i wracamy, coś jeszcze dopowiemy, nie? No i tak, salon z kuchnią mamy skończony na pierwszy raz, także tak to wygląda. Troszkę poogarnialiśmy, posprzątaliśmy. Tak jak mówiłem, no pod hydraulikę, tak, żeby było czysto. Zrobimy sobie taki mały obchodzik. Także tak to wygląda. Ktoś tam kiedyś prosił, żeby przejść się po pomieszczeniach. Także się przejdziemy. Tutaj zrobiliśmy sobie mały, jak to nazwać? O, kantorek. <laughs> Także tutaj mamy taki pokój. Tutaj następny. Także tak to się prezentuje. Powiem wam, że już to, nie wiem jak to w kamerze widać. Został nam jeszcze, e, zostało nam jeszcze tutaj wiatrołap, kotłownia. W kotłowni będzie, przypuszczam, najwięcej kucia, także na razie nie ma co tutaj ruszać. E, zostawiamy to tak jak jest. Zresztą i tak byśmy nie zdążyli. Tu jeszcze nie zachlapaliśmy, bo jeszcze musimy jeden przewód puścić do garażu, do domofonu e, i do czegoś tam, nie pamiętam. Także tak to wygląda. Tu mamy przewodzik od alarmu, prawda? Tutaj domofon. No i co? I tyle, nie? Prawdopodobnie będziemy się widzieć, jak mm, będziemy robić już hydraulikę. Także tak to się prezentuje. Ktoś tam pisał, że y, nie da się tego równo zrobić taką metodą. Może weźmiemy poziomicę. O. Weźmiemy poziomicę i chwila, bo jest umazana cała. Zawsze mówię, żeby myć narzędzia po robocie, a nie przed robotą. <laughs> Także o, spójrzcie sobie. Poziomica wszędzie siedzi, tak? I to jest dopiero pierwsza warstwa. Także jeszcze będzie Prawdopodobnie trzy warstwy. Znaczy jeszcze dwie. Także tak sobie przerzucimy. Spójrzcie, no tutaj kartki nie wsadzicie, tak? Także naprawdę da się to zrobić równo. Oczywiście nawet jak mury są krzywe, da się to zrobić równo. Tylko wiadomo, że wtedy mija się to z celem, prawda? Bo jak będziecie walić tego cztery centymetry, najzwyczajniej w świecie się nie opłaca. Spójrzcie, tu między kątowniczkami wszędzie poziomica siedzi, tak? Także tak to wygląda. Kartka tutaj nigdzie nie wchodzi, nie? Także, no tak jak mówię, no. My żeśmy tu murowali, my żeśmy się starali od samego początku, tak? Żeby to było dobrze. Także tak to wygląda. Pójdą jeszcze dwie warstwy i będzie malina. Zobaczcie, tu karteczka nigdzie nie wchodzi. Dobra, koniec chwalenia się. Także tak to się prezentuje. No i co? Widzimy się prawdopodobnie w nowym roku. Także w razie jakbyśmy się nie widzieli, życzymy Wam wesołego nowego roku i wszystkiego najlepszego. Trzymajcie się, do następnego.